Hej, hej, witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Trochę mnie nie było, ale to nie dlatego, że nie chciałam, ale po prostu zdrówko zaszalało. Ale omińmy to. Mam krzyżóweczkę, mam taką zdrapeczkę, wszystko po trójce. Mamy taką, mamy linię, mamy bingo i takie trzy maluszki, całość 18 funtów. Za karę, za to, że mnie tak długo nie było. Zaczniemy sobie może od maluszków. Coś tu. Tu musimy znaleźć w tych kwotach funta. I mamy tak 10, 20, 40, 60, 80 i 85, czyli funta nie ma. Mamy 20, 20, 45, 65, 70 i 80. Paskudy nic nie dają. Mamy 50, 60, 70, 75, 80, 90. A jakie były wygrane? O, proszę. 500 funciaków. Dobra, przelecimy jeszcze to. Co tu trzeba zrobić? Aha. Nie wiem. Aha, 4, 20, 100, o, 9000, 500, 50, 10, 100 i 50, czyli nie mamy nic. Razy 1. Ok, nie ma nic. I ostatniego maluszka. Musimy znaleźć trzy podkówki albo taki znaczek, taką, nie wiem, co to jest. Tutaj już nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. Tu jest gwiazda. Dwie podkowy to za mało i tutaj też nic nie ma. No super się zapowiada, wszystkie trzy puste. Ale dobrze, pójdźmy za ciosem. Nie będę dużo mówić, bo nie chcę się denerwować. No coś Nie mogę powiększyć. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Jak coś, to może sobie zobaczycie u siebie. 62. To wszystko jest naddrapane, żebym tu za długo was nie trzymała. Zresztą kto chce, to może sobie przyspieszyć, nie ma problemu. 54. O, 52 by się przydało. Później mamy trójeczkę. O, jedna, tak? Tu jest ślepe to ślepe. O, i tak, teraz mamy, o jest, popatrzcie, jest wygrana. A ile to jest? 5 funtów. 52, tutaj też mamy 52. Tu nie mamy, przedostatnia 58. Mamy tutaj tylko i 48 jest tutaj. I 48 tu i tu. Tutaj mamy 5 funtów. A tu nie ma łapki, ale 5 funciaków mamy. A zapomniałam wam powiedzieć, że jak naddrapywałam, to w krzyżówce też 5 funtów jest, bo jest linia jedna. Może zaczniemy od tej. Zobaczymy, zobaczymy. Szukamy M. Mamy M tutaj. Mamy pierwsze słowo. Drugie. Już wymyśliłam. Później szukamy P. Po bokach nie ma. Tutaj Wam wyjaśnię, bo nie wiem, czy już kiedyś mówiłam, już kiedyś były takie. Jak nam się otworzy tu w rogach jedna linia, to jest 5. Jak dwa słowa się otworzą, to jest 10. Tu może nie być żadnego, jak tu będzie jedno, to już będzie 5 funtów. Szukamy P. Mamy tu jakieś karetki jeżdżą. Tu mamy P.
Ok. Szukamy W. U, to już mamy dyszkę tutaj. Widzicie, ładnie. Cały wkład 18, mówiłam, tak? Gdzieś W jeszcze tutaj. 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 Wszystko. V szukamy. Jest V. I tu jest V. Kochani, chciałam Wam podziękować. Te osoby będą wiedziały, o kim mówię, które do mnie pisały, które się interesowały, że mnie nie ma. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, że o mnie co niektórzy pamiętają. No ale nic nie poradzę, choróbska to choróbska. Więcej C chyba nie ma. To Wam bardzo, bardzo dziękuję. B. Nie wiem, czy dam radę długo nagrywać, ale tyle, ile będę mogła, to ponagrywam. B więcej nie ma. I ostatnia Z. Z to ja tutaj nie widziałam. W każdym bądź razie tutaj mamy dyszkę. Także mamy już 15. Dobrze, kochani, pójdźmy dalej. Mamy teraz linię. O, widać? Chyba widać. Już jest wieczór, kiepsko się tak nagrywa, no ale nie miałam jak nagrać wcześniej. Bank jest jeden. Tu mamy samolot. Tu jest samolot. Mamy tą opaskę z trzema gwiazdeczkami. Ok. Tu mamy z dwoma. Później mamy zegarek. Czego się ruszasz? No, monet nie będzie, bo by były podwójne linie. Za to mamy VIP. Później mamy torbę.
Pierścionek. To teraz by było fajnie, jakby był perfumy, limuzyna, bo monet to już na pewno nie będzie, a jest safe. <laughs> Aha, czyli pustak. To wredota, no. Tu nie ma, tu nie ma, diamenta też nie ma. Telewizora nie ma, kluczyków nie ma. Ile było? Raz jeden, ale nie ma. Dobrze. Przedostatnia. To znacie, bo kiedyś drapałam. Znaczy inna kolorystyka była. Ale drapałam 3D. Mamy tutaj 1D. O, mamy linię. Ale fajnie. 5B. Mamy 5B. 5C. Mamy 5C. 4A. Mamy gwiazdeczkę. 6C. Jest tutaj. 8C. 2D. I ostatnia 2A. Czyli co tutaj mamy? Trójkę? Trójkę. No dobra, i trójka. To już mamy 18, czyli już mamy cały zwrot. Bo wydane było 18. No i ostatnia, trochę długo to trwa, kochani. Ja Was bardzo przepraszam, ale możecie przyspieszyć. Szukamy dziewiątki albo podkowy. Znaczy szukamy liczb tych, które są tu na górze. Wszystko w rzędzie albo podkowy. Taki nie mnoży, nic nie robi, tylko daje wygraną. Mamy 28, 7 i 41. Tu szukamy 24, mamy 39, 16 i 8. Szukamy 13, a mamy 17, 22 i 27. Szukamy dwójki albo podkowy, mamy 14, 36 i 4. I ostatnia 21, 32 mamy, 12 i 34. No zobaczymy, czy gdzieś tu konieczynka się pokaże. Mamy obrączki, safe i diament, czyli ta też jest pusta. Czyli na tyle zdrapek to mamy tak, te dwie puste i te trzy maluszki też puste. Wkład był 18, przepraszam, powywalało mi się wszystko, ale nam się zwrócił, bo mamy tutaj 3, tu mamy 10 i tu mamy 5, czyli mamy 18 funtów do zwrotu. Super, fajnie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam Wam serdecznie, życzę Wam zdrówka. Pa!